Witam w moim następnym odcinku z ptaków Tajlandii. Yy, yy, dzisiaj część ósma. Już dużo tych części mamy. Yy, dzisiaj sobie popatrzymy na rodzinę szpaków i majn yy, oraz yy, na dwa gatunki szlarników, które można spotkać w Tajlandii. To naszym pierwszym ptakiem będzie szlarnik chiński. Jest to ptak, którego widziałem tylko raz i wchodząc na górę Doi Inthanon w północnej Tajlandii. Bardzo się ucieszyłem, jak go zobaczyłem. Odróżnić go można od bardzo podobnego szlarnika indyjskiego, po tym, że szlarnik indyjski ma bardziej jednolicie upierzony wierzch ciała, a szlarnik chiński ma jaśniej upierzoną głowę, bardziej jasnozielono. A jak już chodzi o wygląd, to czarny dziób, lekko zagięty ku dołu, dołowi, biał, biała obwódka wokół oka, wierzch ciała jest, na głowie jest jasnozielony, natomiast w innych częściach ciała, na wierzchu skrzydeł, pleców i ogona jest to bardziej ciemny zielony. No, szlarnik bardzo piękny. Yy, chyba mój ulubiony szlarnik ze względu na to, że ten ma czarne oko i jak się dobrze przypatrzymy, to szlarnik indyjski ma nieco inny kolor oka i wygląda, jakby był taki zdenerwowany, ale ten jest taki spokojny, słodki. No, fajny ptak. I teraz sobie powiemy o drugim szlarniku, szlarniku indyjskim, który wygląda, jakby był trochę wściekły. Z wyglądu szlarnik indyjski wierzch ciała ma taki żółtawo-zielony, coś właśnie pomiędzy, biały brzuch, czarny dziób i charakterystyczną dla szlarników białą obwódkę dookoła oka. Ptaka tego spotkałem tylko raz w Tajlandii i było to też na górze Doi Inthanon, przez co no, dwa szlarniki w jednym miejscu jednego dnia, to się bardzo ucieszyłem. No to teraz sobie powiemy co nieco o majnie brunatnej. Majna brunatna oczywiście należy do rodziny szpakowatych. W locie majnę brunatną można rozpoznać po tym, że ma czarne skrzydła z jedną bardzo wielką białą plamą po środku.
Natomiast kiedy stoi czy siedzi, można ją rozpoznać po czarnej głowie z żółtym dziobem, nieopierzoną skórą za okiem, żółtą skórą, żółtymi nogami, białym upierzeniem pod ogonem oraz brązowymi skrzydłami, brzuchem i wierzchem ogona. Majna brunatna jest jednym z najpospolitszych ptaków w Tajlandii. Można ją spotkać wszędzie, czy to w mieście, czy to, nie wiem, w lesie. I majna brunatna jest moim drugim ptakiem, jakim, jakiego widziałem w Tajlandii. Pierwszym jest oczywiście gołąb miejski, e, którego spotkałem, jakby wychodziłem z lotniska. E, I teraz przejdziemy sobie do drugiej majny, e, majny żałobnej, e, która jest jednym z moich ulubionych ptaków, które spotkałem w Tajlandii. Rozpoznać ją można po czarnym upierzeniu i silnie kontrastującym z nim żółtym dziobie. Również ma białą plamę pod ogonem, czasami małą białą plamę na skrzydle oraz ma żółte nogi. Majnę żałobną pierwszy raz spotkałem w mieście Ayutthaya i bardzo się ucieszyłem. Szczególnie lubię tego ptaka przez charakterystyczny czub, który ma no, od głowy na, przechodzi nad dziobem i bardzo pięknie to wygląda. I teraz będzie kolejny szpakowaty. Będzie to szpak czarnoszyi. Jest to bardzo fajny szpak, który na pierwszy rzut oka nie wygląda jak szpak, a mianowicie przez upierzenie. Właśnie z wyglądu ma czarny dziób, białą głowę z żółtą, nieopierzoną skórą za okiem, czarne oko, czarną szyję, skąd jego nazwa, czarny wierzch ciała z białymi paskami, które przechodzą tak z boku na bok. Biały brzuch oraz ogon też jest czarno-biały. Bardzo piękny szpak. Można go spotkać prawie wszędzie w Tajlandii, szczególnie w miastach, jakoś się do nich przyczepił. No, bardzo fajny ptak. To naszym kolejnym i ostatnim ptakiem, bo dzisiaj zrobię taki krótszy odcinek, będzie szpak białouchy. Piękny szpak, który również ma nieopierzoną skórę za okiem. Tym razem ten ma pomarańczowo-czerwoną.
Szpaki białouche wzięły swoją nazwę od upierzenia, bo mają taką białą, wyraźną plamę, no tak koło ucha. Można je charakterystycznie rozpoznać po kolorach. Mają biały dziób i tam, gdzie dookoła oka zaczyna się ta czerwono-pomarańczowa skóra, mają na dziobie jeszcze taki kolor. Białą mają taką grzywkę, jakby czub, nie wiem jak to nazwać. Upierzenie ogólnie mają czarne, mają białą plamę na skrzydłach i białą, białą nasadę ogona. Szpaka białouchego spotkałem w całej Tajlandii, ale mój pierwszy to był... On był jak wsiadaliśmy do autobusu, to na przystanku był jak wsiadaliśmy, żeby jechać do prowincji Phetchaburi. To już koniec tego odcinka, mam nadzieję, że Wam się podobało. Będę próbował robić takie krótsze ptaki Tajlandii, bo jak jest tyle informacji ciekawych, to trudno jest to tak przyswoić, jakby wiem. No, to widzimy się w następnym odcinku.